Siema widzowie, witam was ogólnie w króciutkim filmie, gdzie będziemy po prostu y, takie malutkie info, co się zmieni na kanale moim. Ogólnie to zmieni się na pewno profilówka. Tak, stara profilówka się na pewno zmieni. Ja wiem, że byłem fanem Ptysia, ale to już jest przeszłość, powiem wam tyle. Nie, Ptyś się zmienił, więc no. Więc już po prostu to nie jest to taki, no. Już tak nie lubię Ptysia, bo Ptyś się trochę zmienił. Tak jak widzicie, jesteśmy w grze o nazwie Steal a Brainrot, o której czasami będą filmy. No i tu no, mam takie no, dosyć mocne brainroty, chociaż ostatnio co zrobiłem tego cztery tysiące jest Yin Yang. Więc, więc tutaj też zbieram cały indek. No Yin Yanga zamiar zbierać. Chociaż mam dwadzieścia cztery. Normalnych mam sto dwadzieścia cztery. Diamentowych mam sześć siedem. Złoto mam osiem osiem. Mm, I Harkerkura tutaj takiego mam z tego update'u dosyć mocne brainroty. Tu ogólnie też mocnego brainroty, który jest normalny, nie na update'cie. Udindiny raczej sprzedam, kogo fan to potrzebuję na innym koncie na Rebirfa. No i ogólnie Pakramat Maramat też potrzebuję teraz. Też mam dopiero sześćdziesiąt cztery tysiące, więc no raczej nie wbiję tego. A w następnym update'cie będzie rebirth. Ogólnie to jedynie co to mocne jest to, ogólnie co się zmieniło w tym update'cie? Otóż ten brainrot. Tak, ten brainrot się zmienił. Trippi Troppi. No zobaczcie w wersji diamentowej, jak ona wygląda. Ona wygląda normalnie sobie, nie? Teraz wygląda też normalnie, ale wygląda inaczej w wersji diamentowej. To tak. Yy, ogólnie to chyba tak, yy, Lucky Bloki wyglądają inaczej. W sklepie wam pokażę. Chociaż zobaczcie, są te skrzydła, no trochę inaczej wyglądają. Dobra, widzicie.
Bo to chyba tak było zbugowane. Będą też filmy z dziewięć dziewięć, ale to mega rzadko. Będą tam jakieś teorie albo jakieś kody. Bra A, właśnie, no i nie może zabraknąć gry klasycznej, czyli Brawl Stars. <clears throat> Tylko niestety mam nowe konto, bo no po prostu no, ogólnie to kanał mam, tylko usunął mi telefon. Nie chcę przyłączać, tylko sorry za mój głos, ale czasem mi się to. <clears throat> No i ogólnie to będą często z Robloxa, filmy. A, i nie, i nie zabraknie jeszcze Flip sto dwadzieścia sześć X. Pamiętajcie, że na pewno na trzysta, na trzysta subów też coś zrobię. Prawdziwe życie będzie raczej rzadko, ale ogólnie to zobaczcie to, że w tego Wojan dostał się do topki. Nie wiem, czy oglądaliście. Nie wiem, w którym ma miejsce. sześćdziesiąte trzecie, zobaczcie, no. Wojan, miejsce sześćdziesiąte trzecie. Ja nie wiem, nie dostanę się raczej do topki, mam słabe brainroty. Jak Wojan ma takie mocne brainroty. I ale ogólnie to ja nie oglądam tego Wojana teraz. Ale ogólnie to tego. On ma takie mocne brainroty. I dosłownie nie, dosłownie jest w takim miejscu na topce. To co? To jakie brainroty ma Laun Clash War? Jak on zarabia trylion? Ludzie, on zarabia trylion. Wszystkich. Więc no. No raczej nie biję topki, ale spróbuję robić robić jednego z ostatnich rebirthów. Ale no to dzisiaj jest, będzie na tyle. Więc ja się już z wami żegnam. Na razie.